Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Sackboya. Ostatnio mieliśmy okazję tutaj troszeczkę sobie powalczyć, ale z początku poszło dobrze. Potem już zaczęło się trochę gorzej, zresztą widać to po wynikach kul, które przyszło mi zdobyć. Jak już wspominałem, na swoją obronę mam, że gram na klawiaturze i myszce, no to jednak wypada troszeczkę gorzej niż zabawa na padzie. W jednym kawałku to kolejny element naszej przygody. Bierzemy się do roboty. 5,5 tysiąca, złoty medal. Okej. Uuu. Ten utwór.
Baby, can't you see I'm calling?
Ej, oddawaj to.
A guy like you should wear a warning. It's dangerous. I'm falling.
Skupimy się raczej na tym, żeby
There's no escape. I can't breathe.
zdobyć więcej punktów nie z kul. O.
Baby, give me you. You're dangerous.
Ale po prostu z jakichś innych elementów. O właśnie. 500. Otóż to. Dobra, co tam było do zdobycia? Jakieś kule, ale myślę, że przeżyjemy bez nich i 2,5 tysiąca już mamy na pierwszym segmencie, więc luzik. Pięknie. O nie, to jest ten głupi taki segment. Znaczy głupi. Ryzykowny. Au. Oddawaj to. Tu niczego nie ma? Nie ma. O. Off with ya. O, ho, ho. Ależ bym pominął tutaj segment pewien kochany.
Udało się to przeżyć. No nie wierzę w to. Jezu, jak mi się ręce pocą. Jedną kulę pominąłem, no. Niedobrze. O. No dobra. Mamy finish. Niestety bez jednej kuli, ale przynajmniej złoty wynik zrobiliśmy. Mało tego, nie zginęliśmy ani razu, chociaż było blisko. Co mi w ogóle przypominał ten utwór. Jak wiecie, są te memy i filmiki z tą szybą właśnie, która tak robi. No, nie jestem dobry w akcentowaniu, co prawda, ale wiecie, o co mi chodzi zapewne. <laughs> Wszystkie nawet prezenty zdobyłem. Brakło mi tylko jednej tej kuli. Kurczę, no. Na poziom taki przyjemniutki, na 5 minutek, jak widać. Dobra, w każdym bądź razie lecimy dalej. Kolejny oczywiście poziom odblokowany i tutaj mamy do zdobycia wyzwanie włóczkowych rycerzy. Obstawiam, że będzie trzeba tu zdobyć 9000 albo nie wiem, 8. Tą stroną do góry. 8000 zgadłem. O ja. Jak widać, wygląda to tak bardzo dosyć wymagająco. Mamy wirełko i mamy tutaj, jak widać, rozkład jazdy, taki jakby. Mars, Craft World, Carnivalia i Bunkum. Dobra, będziemy się teraz tutaj lepić do powierzchni i nawierzchni. I tutaj ten poziom w głównej mierze polega na tym, że rzucamy wirełkiem i wirełko nas teleportuje. No i ładnie.
Mamy tu coś ukryte? Coś jest. Tutaj? Nie, raczej nie. Mimo wszystko niestety tutaj na tym poziomie akurat trzeba bardzo uważać. No właśnie dlatego. Oj, oj, oj. Dobra, chodźmy do góry. Bo tutaj coś jeszcze mamy. Ło. Niestety tego nie zdobędziemy. No i mamy to. Wyzwanie zdobyte. Teraz możemy wracać na główne tory. Okej, teraz ostrożnie. Okej. Byłem skierowany w niekoniecznie odpowiednim kierunku. Całe szczęście, że jednak przeżyłem tę konfrontację z laserami. No niestety z tego razy dwa to mi za dużo nie wyszło. Ze względu na to, że nie potrafiłem sobie trafić wirełkiem przeciwnika. O, mamy kulę. Nawet pierwszą. Pięknie. Pięknie, pięknie. Aż coś mięknie. Dobra. Świetnie. Teraz czeka nas troszeczkę cięższe wyzwanie. Ale daliśmy radę. Tutaj trzeba podskoczyć.
No akurat miałem rzucić wirełkiem, ale zapomniałem, że ono przecież jest wciągnięte. Głupi ja. Czasem mi się zdarza pomyśleć, czasem niestety nie. Ale luźno, bo wchodząc na nowy poziom akurat tutaj, albo na nowy segment raczej, to nam się życie regeneruje. Super. Porozbijamy sobie ich troszeczkę. Gang słodziaków. No i mamy czysto. A, okej, bo tutaj coś jest jeszcze. Dobra, tej jednej nie zbieram, bo nie chcę się przypadkiem nadziać. Znając moje predyspozycje, jest to bardzo... O! O Jezu. Dobra. Teraz tam była kula i do tej kuli dostaniemy się tędy. I na razie zbieramy wszystkie po kolei. Pięknie. Zostało nam zrobione zdjęcie. Oto nasz Sackboyek. Nie, tylko nie ten. Dobra, udało się. Tam mamy raz dwa. Więc ja się tak zastanawiam, czy nie lepiej będzie skorzystać sobie z tego stroju tutaj. O Jezu, myślałem, że on to zbierze. Właśnie w ten sposób, bo mamy 400, nie? Teraz sobie zbierzemy jeszcze to, to. I teraz możemy wracać tutaj na... O Jezu. Właśnie takie jest... Nie, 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 nie. Właśnie takie jest sterowanie klawiaturą i myszką. Nie wierzę w to. Ah. A mogło być tak pięknie i mogłem nie zginąć na tym poziomie. Ale tak jak już wspominałem, będzie trzeba sobie dobić pewne osiągnięcia na Steam Decku.
Jedną kulę pominąłem? Aż dziwne. Okej, tam nam wyskoczył ogólnie żetonik, ale ja go raczej nie potrzebuję. Bo nie powinienem się aż tak bardzo skasztanić. Tutaj sobie tylko pozbieramy, co mamy. Oj. Pięknie. 8000 tam był wynik, nie? No to myślę, że będziemy mieli to zrobione. Mamy nawet 8,5. Jej, no kurczę, i przed samym końcem musiałem się zrąbać, no. Po prostu nie wierzę w to. Żeby tak coś spieprzyć, to trzeba być po prostu mną. No ale dobra. Straty zostaną odrobione. Nie ma problemu. Chociaż ciekawi mnie, gdzie ja tą jedną kulę pominąłem. Nie pamiętam już akurat tak dobrze tej gry. Ale raczej na większości poziomów miałem zrobione 100%, także możecie sobie śmiało sprawdzić na moim PSN Profiles. Czajcie, że przechodzę trzeci raz Sackboya. Masakra. Wiecie, wersja na PS4, na PS5 zupgrade'owana, no i na Steamku tutaj nagrywanko. No i pięknie, pozbierajmy sobie tutaj znajdźko dzwonki. I stoimy przed ostatnim tak jakby elementem,
I know we're in space, but you can't just jump all the way to the end.
który zakończy nam ten rozdział.
You need to complete the space path to clear the uproar.
Dlatego w tym momencie myślę, że zakończymy sobie ten odcinek. W kolejnym zaś przejdziemy do zakończenia tegoż świata. Czyli myślę, że usuniemy wirus nękający Naomi. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczyska.